Okres zimy sprzyja zachorowaniom na grypę i przeziębieniom. Jak należy sobie pomóc? Pytaliśmy w polickiej przychodni. W polickiej przychodni ruch jak zwykle. Lekarze stwierdzają większą liczbę chorób wirusowych. Sytuacja powtarza się każdego roku.
Jednak w tym roku nie ma tego tak dużo, żeby można było powiedzieć o jakiejś epidemii. Jest to średnia jak na tą porę roku. Jest to związane z temperaturą y, otoczenia, z tym, jak my się ubieramy, z tym, co jemy o tej porze roku i że częściej zapadamy na infekcje wirusowe. Jest to rzeczą naturalną w naszym klimacie.
Aby uniknąć zachorowania, należy pamiętać o profilaktyce, czyli poddawać się szczepieniom. Każdego roku w przychodni rozpoczynają się szczepienia przeciwko grypie. Poddaje im się spora część pacjentów, mimo że wśród społeczeństwa opinie są podzielone co do skuteczności i bezpieczeństwa stosowania szczepionek.
Ja jestem za tym, żeby namawiać pacjentów do szczepienia przeciwko grypie. Uniknie, uniknąć można w tym momencie zachorowania, a jeżeli nawet pacjent zachoruje, na pewno przebieg będzie łagodniejszy.
Pierwsza fala zachorowań wirusowych już minęła, druga zwykle zdarza się około lutego lub marca. Można więc jeszcze się zaszczepić, bo to ochroni przed drugą falą zachorowań. Pacjenci mogą mieć jednak kłopoty z zakupieniem szczepionki. Oprócz tego ważne są zachowania prozdrowotne. O tej porze roku trzeba odpowiednio się odżywiać, spożywać dużo warzyw i owoców. Należy pamiętać o odpowiednim ubiorze, najlepiej na cebulkę.
Czapka na głowę jest ważna. Nie przepaska na uszy, nie goła głowa i nie kaptur, dlatego że te nakrycia głowy nie spełniają swojej roli. Czapka jest bardzo ważna, nawet jeżeli jest temperatura plusowa, ale y, powietrze jest wilgotne, największa utrata ciepła z ciała jest poprzez głowę. Proszę o tym pamiętać.
Należy również unikać dużych skupisk ludzi zakatarzonych, kaszlących i kichających. Warto też dużo czasu spędzać na świeżym powietrzu.